Black Myth Wukong, nowy gameplay. Wczoraj trochę widzieliśmy, ale tutaj jest dłuższy, siedmiominutowy, także zobaczmy, co się zmieniło, jak to się prezentuje. Wiecie, można było wcześniej mówić, że o, jeszcze trochę do premiery, o, jeszcze trochę tutaj może się podziać. Teraz już tak naprawdę podziać się za dużo nie może. Dlaczego? Dlatego, że gra wychodzi za półtora miesiąca i będziemy w nią grać w dniu premiery, także miejmy nadzieję, że ten gameplay wygląda obiecująco. Kurde, jeżeli chodzi o designy bossów, jeżeli chodzi o designy otoczenia, to to wygląda prześlicznie. Natomiast jeżeli chodzi o animację, tutaj dużo ludzie mieli problemów, nie? I, i jakichś takich minusów zauważali. Ale warto podkreślić, że to ma być akcyjniak z elementami Souls-like'a, a nie Souls-like, nie? Więc nie oceniajmy tego przez pryzmat taki, jakbyśmy chcieli oceniać jakieś Dark Soulsy. Jedyne, co mi się tutaj nie podoba i dalej to widzę w każdym gameplayu, to to, że kamera mocno rwie przez bardzo szybki movement Wukonga. I nie mówię, że ona laguje czy coś, tylko jakby nie nadążała za jego ruchami. Taka kurde jest, nie wiem, nie aż tak płynna przez to. O, czekaj, bo tutaj mieliśmy nierówność terenu. Jestem ciekawy, jak on sobie z nią poradził. Nie no, kurde, nie... On się trochę przez... Mam wrażenie, że jest ta warstwa powietrza między stopami postaci a, a, a podłożem, że nie, nie czuje dobrze otoczenia. Trochę się ślizga. A to nie ma być taki zabieg trochę z tą kamerą? Jeżeli taki jest zabieg, to jest beznadziejny. No to, to nie ma znaczenia za bardzo, czy ktoś miał jakiś zamiar, ważne, czy to dobrze działa. iframesy chyba są, z tego co widzę. No tak, ta kamera wygląda, jakby po prostu za nim nie wyrabiała. Okej. Fajny ten bosik był nawet. To widzieliśmy chyba fragment tego i to w ogóle było tak, że on sobie mógł z niego moc wziąć, nie? W ogóle na innym gameplayu to było mówione chyba I G N-owskim czy coś. Że on jakieś dasze sobie z tej małpy mógł potem wziąć na, jako supermoc, którą będzie mógł aktywować za ileś tam dobrze wykonanych uników czy coś w tym stylu. Tutaj jest dużo różnych systemów kombatowych, których yy, normalnie w Souls-like'u byśmy nie zobaczyli. I widzę, że przeciwnik dużo bardziej i poprzedni i ten, ale ten zwłaszcza reagują na ciosy mocniej. Wiadomo, że jakieś takie luźne pchnięcia szybkie, one nie, nie wyprowadzają z równowagi przesadnie, ale faktycznie gdy pojawia się mocniejszy cios, to widać po przeciwniku, że na to reaguje. I to daje ci ten feeling ciężkości twojej broni, to daje ci ten feeling, że faktycznie wykonałeś jakąś akcję i nie musisz patrzeć na pasek zdrowia przeciwnika, żeby wiedzieć, że go trafiłeś, co jest moim zdaniem bardzo ważne. Sound design też jest dobry.
Ale zarąbiste. Wydaje mi się, że ta gra może być fun to play, ale hard to master. Czuję, że takie porąbane gameplayowo zagrywki mogą się pojawiać w tym Wukongu, bo tutaj możesz łączyć jakieś przeróżne akcje, odbijanie ciosów z wywaleniem się na jakąś pałę, potem wzięciem jej jeszcze z góry, walnięcie tym o ziemię, o głowę przeciwnika, wystrzelić się z tego jak z procy. Porąbane. No. Ja uważam, że ten Wukong w porównaniu do gameplayu, który widzieliśmy kilka miesięcy temu, yy, znaczy, bo nie widzieliśmy go tak dawno, chodzi o to, że gameplay z tamtego czasu pochodził, wygląda dużo lepiej teraz. Czysto gameplayowo wydaje się to po prostu fajniejsze, jeżeli chodzi o ten kombat. A hitboxy wydają się mega dokładne. Nic tylko się cieszyć. Bo złe hitboxy, ktoś powie, że to takie losowe rzeczy, do których się przyczepiam, ale wyobraź sobie, że czujesz, że gra jest niesprawiedliwa. To jest najgorsze, co możesz poczuć podczas grania w grę komputerową. Jeżeli gra ciebie dyma, dlatego, że nie popełniłeś błędu. To, to musi być dobry hitbox, żebyś czuł, że błędy należą do ciebie, a nie do gry. <laughs> Liga? No dwanaście lat w becie, nie? Świetnie ta gra wygląda. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało z jakimiś upgrade'ami damage'a i ilości H P wrogów. Czy będziemy mogli totalnie się przelewelować w jakiś sposób i nakopać im jak szmatą? Czy będzie to dużo bardziej polegało na naszych umiejętnościach jednak? Mega defensywnie gra ten gościu, ale pewnie dlatego, że to pokazówka. Rzadko kiedy się decyduje na atak. Ty, ten boss wygląda na dość prostego jakby w konstrukcji, a jednak się fun to play ta walka wygląda. Spoko jest. Oho. Ty z Buddą się nawalasz. Widzieliśmy gdzieś tam ten kombat z nim. Tu się nawet nie dziwię, że przeciwnika nie ruszają te hity, ale czuć dużo bardziej ich wagę. Nie wiem, słychać to i widać jakieś tam particlesy, które ten... Ty w ogóle jak fajnie zrobione. Czy... Pomysł fajny, ale jak te skały już spadają i się tak wtapiają w tą podłoże, to nie wygląda idealnie.
Ale to będzie ten boss, do którego wąsacz się przywali, że A O E jest, nie? Jak coś. To jest pewnie ten. Ej, ale nawet po takim przeciwniku, który jest zrobiony z jakiegoś tam metalu, tak przynajmniej wygląda, to dzięki dźwiękom czuć impact. Mimo że on się, wiesz, nie drga, nie reaguje jakoś przesadnie movementowo na to, co małpa robi. O matko boska, pani motyl. Czy nie oglądałem już tego? Widziałem podobny gameplay u I G N-u. Natomiast teraz widzę go w dużo wyższej jakości. I nie gada mi jakiś recenzent w tle. Dziwne jest to spowolnienie czasu podczas uniku, ale to jest umiejętność. Nie będziesz musiał tego robić. To było fajne. Pieprznął mu w głowę i, i wywrota. I nawet na tym ziomku hitboxy wyglądają zarąbiście. Patrz, on dzięki skillowi podskoczył i nie dostał tym... Idealne. Fajne. O kuźwa, niedźwiedź niewidzialny. Ale będę się wkurzał na tym bossie. O ja pieprzę. Ja już to widzę. Timing na nim będzie tak skurwały. Ale zajebiste. O, jestem ciekawy, jak będzie faktycznie w gameplayu ta kamera sobie działać, nie? Bo tutaj widać, jakby ona faktycznie momentami się bardzo oddalała. I spoko. Ale to jest dalej pokazówka, nie? Zobaczymy za półtora miesiąca, jak faktycznie to odpalę. Jak będzie się grało. Ty, ta żaba ma taki dojebany design. Na, najfajniej wyglądający boss chyba z tej gry, jaki, jakich widziałem na pokazówkach na razie. Ale no tutaj te, ta waga ciosów jest znacznie... Tylko te takie wolniejsze, cięższe uderzenia coś robią przeciwnikowi, nie? Fizycznie. Spoko. Nie no, klimatyczna giera, nie? To na pewno, bo oparta na mitach chińskich czy tam nowelkach. Journey to the West. Będzie grane. Ale wydaje mi się, że i tak jasne są jakieś wątpliwości wobec tego gameplayu, ale zapowiada się dużo lepiej niż się zapowiadał rok temu na przykład.